Cześć, mówi do was Stachowsky, a to jest 10. odcinek z gry Hyper Light Drifter. A jak pamiętacie, przenieśliśmy się z powrotem tutaj, przywołam mapę, do miejsca tego środkowego. Mamy bossa do pokonania, który jest w lewym górnym narożniku mapki. Natomiast zanim pokonamy tego bossa, potrzymajmy się jeszcze trochę w niepewności, kto to w ogóle będzie i co to w ogóle będzie. I idźmy na dół, bo mamy tutaj ten element światła niedaleko. Zobaczcie, mamy zebrane 5, brakują nam 3. Spodziewam się, że tu będzie właśnie jeden. No bo jest to oznaczone na mapie przez tego wędrowca, przez tego rycerza. I obstawiam, że gdzieś tutaj na tych półkach będzie drugi. A wtedy, pokonując bossa, odblokujemy trzeci i odblokujemy rdzeń, który wyświetli nam się tu i będziemy mogli wtedy skoczyć w kolejną stronę. Tak też zróbmy, słuchajcie, idźmy na dół. Dla przypomnienia, jeszcze wejdźmy sobie w menu postaci. Słuchajcie, mamy tutaj podniesioną umiejętność broni. W zasadzie ilość strzałów sobie ulepszyliśmy. Dodatkowo daliśmy sobie granat. No i umiejętność tej tarczy przy wyskoku. Lecimy z tematem. Tu wygląda, jakby było przejście. Chyba. Tak, jest taki kwadracik, dokładnie. Bierzmy apteczkę. Ha, ale tam przejdziemy z góry. Raczej nie z dołu. Aha. Ale po ten element światła, słuchajcie, raczej nie dojdziemy bez zebrania wszystkich, więc chyba mój plan na ten odcinek trochę się zawalił. <laughs> Ale wybierzmy się jeszcze tędy, w lewo nie szliśmy. Mamy tu przejście. Dokładnie widzieliśmy je z dołu. Fantastycznie. Otwieramy to. Tam była apteczka schowana. No, trochę się zamotałem w tych krzakach. Ale chyba nie, może jednak nie. Może tu będzie ten element światła. Jest piwnica. Będzie, zapali się światełko, czy będzie ciemność? Będzie ciemność. Skąd on wybiegł, słuchajcie? Tu jest przejście? Dobra, nie wiem, czy to jest przejście. Chyba nie. Co na pewno jest, to na pewno jest ciemno. Wypróbujmy ten granat, może na niego? No ale fajnie, to nie w tą stronę go użyłem. Ten granat ma czas zwłoki, czy on się ładuje po prostu walcząc z przeciwnikami? Ładuje się walcząc z przeciwnikami.
To jest dobra informacja. Jest apteczka. Mieliśmy 3, więc nam uzupełniło po prostu żyćko. Przejścia brak. To jest już druga ciemna lokacja. Pierwsza, pamiętacie, była ta jaskinia na drodze do pierwszego bossa, która nam stała. A, tu jest element światła, dobra. Czyli jednak chyba mój pomysł na odcinek nie został zburzony tak do końca. On teraz popłynęli. Ale ten granat się długo ładuje, naprawdę. Poproszę to. Brakują nam 2. No i chyba się uda, tak jak myślałem. Tu możemy przejść gdzieś? Chyba nie. No mimo wszystko spróbuję. Dobra, nic nie ma. Dostałem znaka takiego chyba, że odblokował mi się z powrotem granat. Jak taki debil go teraz rzuciłem, bo pomyliłem przyciski oczywiście. <laughs> Ale dobra. Wracajmy tutaj do góry. Na ścieżkę. I idziemy w lewo. W poszukiwaniu następnego elementu światła. To jest drzewo? Tu mamy przejście na dół. Albo w bok, na dół. Dobra. Jeszcze w górę najpierw. Na chwilkę, bo mamy punkt umiejętności. I mamy też naszych znajomków. Nieprzyjaznych. Którzy rzucili się na mnie, kurczę, po tym. No dobra, narka. Kurczę, trudno z tymi granatami ustrzelić. Będzie chyba najlepszy na bossa ten granat jednak. Nie miałem już amunicji. Tu mamy zablokowane przejście. Mamy tego dużego.
Dobra, żegnam pana. Jest kolejny duży. A, dwóch tu jest. A, zamknęli za mną drzwi. Przydałby się teraz ten granat. Myślę, że moglibyśmy go fajnie całkiem wypróbować. Wiecie co, uleczmy się. Nie, ten granat nie jest zrobiony tak, że on potrzebuje czasu na odblokowanie. Jednak nie strzelania. Dobra, to wypróbujemy go kolejnym razem. O, dzięki bardzo za odblokowanie tego punktu. Wszystkie wykorzystaliśmy w sklepach, więc mamy teraz jeden. Zaczynamy na świeżo szukać. O, i dzięki za przejście. Aha. Coś czuję, że te wilki dadzą nam popalić. Te roboty zresztą też, bo pewnie nas zaraz zablokuje któryś w skale. No, jednak nie udało się w czas ich pokonać. Co tam jest wyżej? Aha, wyżej jest to przejście. Mamy jeszcze samuraja. Dobra. O, kolejny punkt. Wykorzystałem granat niepotrzebnie. Znowu pomyliłem przycisk. Czemu to R1 cały czas naciskam? Niepotrzebnie. Dobra, tu nic więcej nie było. Dobra, one na mnie skaczą, więc muszę inaczej to trochę robić. Wracam tu do góry. Świetnie. I teraz co? Dołem? Ej, wiecie co? Może teraz... Aha, nie mam tego granatu jeszcze. Czas respienia tego granatu jest kosmicznie długi. A pan tu co? Mamy apteczkę. Dobra, fajna lokacja na granat. Szkoda, że nie mam granatu. Teraz mam. Dobra, słuchajcie. Ale ładnie ich potraktowało.
Ach, niestety nie skupiłem się na tym, ile mam życia. Ale dobra, jesteśmy tu. Kurde, pytanie, czy musimy zbierać wszystkie punkty teraz. Jeśli tak, to trochę lipa. Tak, musimy. Kicha, dobra, słuchajcie, widzimy się za chwilę tam na górze. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem tutaj, gdzie ostatnio padłem. Zapowiada się, że zaraz też padnę, ale zrobiłem sobie save'a jeszcze w międzyczasie. Wycwaniłem się troszeczkę i cofnąłem się w jedną lokację, w której pomyślałem, że on może być. Dobra, kurde, najpierw tych strzelających. Okej, jeden padł. A ten samuraj mnie trafił. Dobra. Pięknie. I ty też dostajesz narka. Fajnie, tu mamy apteczkę, to sobie ją weźmy. Może od razu ją wykorzystajmy. Mamy zejście na dół. O, rewelacja. A myślałem, że ten wróg wyskoczy z tego. Jakieś przejścia znowu dodatkowe. Czy to apteczka? Tak, to apteczka. A, tu jest postać. O kurczę, jakiś demon. Aha, strzelali do niego z blastera. Co my tu widzimy? Aha, że zamroził ich. Znaczy zamienił ich w te skały takie. Temu jednemu udało się uciec, tak? I właśnie tutaj został. Wow. Pokażcie mi mapę. Na mapie pokazuje, że jesteśmy tutaj. Mamy zejście do piwnicy. <laughs> Do piwnicy. Do podziemi. Oczywiście kolejnych. Chyba się tutaj udamy jeszcze, tylko zobaczę, czy nie ma czegoś tutaj po lewo. No właśnie, gdzie byśmy się mogli udać? Tam jest coś do strzału. Może sięgnę. Sięgnąłem. No kurde, czemu nie trafiam? No pięknie. No, tych pająków tu pełno. Aha.
Dobra, samurajowie. Czy ja ich tak nazywam? Pewnie się tak nie nazywają ci przeciwnicy. Mhm, dobra. Tak, tak, leczonko, wiem o tym. Teraz ale dałem ciała. Dobra, no tu nic więcej nie było, więc udaliśmy się tylko po tą apteczkę tak naprawdę i kilku wrogów. Chyba że coś przeoczyłem. Jeśli coś przeoczyłem, to przepraszam, ale wracamy tutaj. No tam jakoś można się dostać. Więc chyba jednak czegoś nie przeoczyłem, tylko gdzieś tu możemy wejść. Aha, tu mogę strzelić, patrzcie to. Przełączyłem to? Będzie gdzieś tu chyba, nie? Kurde, nie wiem, czy w to trafiam, zaraz nie będę miał amunicji. O. Fajno. Co prawda to jest tylko apteczka, no ale zawsze. A nie, zobaczcie, tu jest jeszcze przejście. I tutaj na dół. A 4, to jest potrzebne 12 kluczy. No to zejdziemy tu pewnie dużo, dużo później. Fajnie, ale gdzie jest to przejście? Ej no. Aha! Kurde, nie trafiłem, teraz już nie mam tych strzałów. Dobra, no bo nijak tych strzałów nie odblokujemy, nie? Bez tego. Dobra, bo już... Aha, nie mam życia, to były już resztki. Ja. O ja pierdolę.
Czemu nie ma zapisu gry tam nigdzie? Dobra, szybko tu wracamy. Fajności. No jeszcze mnie trafił, no. Dobra, słuchajcie, gdzie to było? Tu, no właśnie. No i spróbuję to strzelić. Aha, to jest tu, centralnie nad tym. Dobra, weźmy tą apteczkę. Pierdziel, nie wiem, czy to, co to mi w ogóle otwiera. Aha, wydaje mi się, że inaczej, że muszę to, kurczę, tak zrobić, będąc tam.
Dobra, wróćmy sobie tutaj na dół w takim razie. Bo chyba nic nie zrobimy. Czy właśnie, może sobie odblokujmy trochę broni. No z tym pogadaliśmy i wiemy, że mniej więcej strzelał do jakiegoś wielkiego przeciwnika i nie do końca udało mu się go pokonać. No i słuchajcie, mamy następny ciemny pokój. A w takich ciemnych pokojach już mamy doświadczenie, że często jest po prostu element światła bez większego cudowania. Ciekawe, czy tak będzie też tym razem. Byłoby miło, jakbyśmy go tu po prostu znaleźli. Tu jest wybuchająca beczka. No, przełączamy. Jest kolejne więzienie. Oho, na razie wszystko tu mamy poblokowane w tym więzieniu. A dlaczego? Mam nadzieję się dowiedzieć dlaczego. Aha, tu odblokowaliśmy sobie teraz przejścia. Te cele. No, pięknie. Drugi punkt umiejętności. Proszę mi to otworzyć. Wiecie, no trzeba patrzeć, bo to może jakiś klucz będzie, coś takiego. Mam jeszcze jedną celę. Pamiętam. Dobra, skoczę. Bez sensu. Ale warto było sprawdzić. No to wszystkie sobie tutaj już przeczesaliśmy. No idziemy do góry. Wezmę tą apteczkę, trochę się niepokoję małą ilością zdrowia. Niepotrzebnie tam skakałem jednak. Ale z drugiej strony nie dowiedziałbym się nigdy, co jest tutaj do... co tam było. Bardzo proszę, po prawej stronie jest przejście. Aha! Rewelacja.
Siódmy. Siódmy element światła. Coś teraz pozgaszałem chyba. Aha. A, słuchajcie, nie wiem, czy dobrze to zrobiłem. Tu wygląda na przejście. Czy ja sobie teraz nie zablokowałem tego? Nie, dobra. Szukajmy przejścia. Tu wygląda, jakby było. Oho. Do punktu umiejętności, dzięki. Czemu to jest zablokowane? Chciałem się tutaj cofnąć i to zebrać. Aha. Jeszcze jedno. Jeszcze jedna cela. A w tej celi apteczka. No to wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd. A bardzo proszę, jazda do góry. Mieliśmy tu kolegów. A słuchajcie, przenieśliśmy się w jakieś inne miejsce chyba. Ale zamarzłem, nie? <laughs> Aha, jesteśmy tu. No dobra. Czy my tu już byliśmy wcześniej? Halo? Ktoś jest w stanie mi to, kurczę, powiedzieć? Pajączki. Mamy kolegę trolla. Dawno nie było tego takiego reliktu, monumentu. Wiecie, o co chodzi, prawda? No ale dostał. Ty, pięknie. Ja oczywiście jak taki ciołek nie korzystałem z tego silnego ataku.
A, i tu są te wyrzutnie, które pokazywał nam ten pamperek. Co gośmy tam znaleźli. Ale zesrałem to. No i od tego miejsca. Dobra, słuchajcie. Zebraliśmy 7. No prawie się powiódł mój plan odcinka. Pomyślałem, że to będzie po prostu jeden. A on był tutaj. Więc mamy dwa elementy. Myślałem, że trzeci będzie przy bossie, który nam został do zebrania, ale chyba będzie jednak tu, a boss po prostu nam zastawia przejście do tego rdzenia, do tego transmitera. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku zbierzemy sobie pozostały ósmy element. Pokonamy bossa i zejdziemy tutaj na dół, gdzie mieliśmy zablokowane drzwi właśnie 8 znakami. Fantastycznie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Zostawcie łapkę w górę pod filmem i kliknijcie subskrypcję, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Pamiętajcie również o kliknięciu dzwonka, właśnie żeby te powiadomienia dostać. Słyszymy się już w następnym odcinku. Dzięki. Cześć!